Cześć! Dzisiaj pokażę Wam zabawkę, którą możecie wykorzystać ze swoim psem na spacerze. Wiele psów nie chce biegać za zwykłą piłką albo zwykłym gumowym kurczakiem. Pokażę Wam coś, na co mój pies reaguje na spacerze najlepiej. Do tego potrzebujemy piłki tenisowej, którą możemy kupić w każdym sklepie, starego pociętego t-shirta, najlepiej żeby był dosyć cienki, i nożyk. Stary t-shirt musimy sobie pociąć na paski i na środku tych pasków zawiązać taki supeł. Później staramy się z tego zapleść warkocz. W ten sposób powstało nam coś takiego. Kolejnym etapem jest tenisowa piłka. Taką piłkę musimy przeciąć, ja już mam przygotowaną. Wystarczy to zrobić jakimś ostrym nożem. Przygotowany otwór musimy postarać się wcisnąć koniec naszego warkocza. Tylko nie ten koniec z frędzlami, tylko jakby początek. Ok, mamy gotowe coś takiego. Bardzo łatwo się tym rzuca. I zaraz zobaczymy, jak będzie biegał za tym buka.